Ja już kiedyś próbowałam do tego programu, ale się nie udało. I myślę, że to było przeznaczenie. Ja też 3 lata temu wyjechałam do Niemiec właśnie z powodu muzyki, bo z moim chłopakiem próbowałam nagrać jedną piosenkę, potem wyszła druga, trzecia. Trochę zostałam w Niemczech, trochę wracałam do Polski, żeby studiować. No i w pewnym momencie przyszedł taka myśl, okej, nic się nie dzieje, ja chcę iść na casting show. No i wybrałam DSDS, Deutschland sucht den Superstar.
No i wychodzi na to, że dobry wybór, ale ja bym chciała jeszcze trochę wrócić do tego, jak byłaś tutaj. To byłaś dokładnie w Must Be The Music? A ile lat temu?
4 lata temu.
I co się wydarzyło, że nie przeszłaś?
Byłam na castingu w Warszawie i wyszłam z pokoju, za mną wybiegły dwie panie, mówią, proszę nie iść do konkurencji, bo my prawdopodobnie będziemy chcieli z panią współpracować, więc ja oczywiście szczęśliwa wyleciałam z tego hotelu, prawie breakdance'a na scenie, na ulicy tańczyłam. Dzielnie czekałam 2 tygodnie na odpowiedź, bo wtedy miał się pojawić drugi casting i faktycznie się pojawił, tylko w telewizji beze mnie. Tak miało być.
No co, tak miało być, widać, że tak miało być. No dobrze, ale teraz powiedz mi, jak się twoje życie zmieniło po tym zwycięstwie. Czy ty masz teraz status gwiazdy w Niemczech?
Nie. <laughs> Znaczy, myślę, że okej, ludzie rozpoznają, teraz co jest na topie, ludzie rozpoznają, kojarzą program, jeden z najbardziej znanych programów w Europie, ale bynajmniej ja się tak nie czuję.
A zaczepiają na ulicy?
Mhm.
No czyli jednak jest.
No oczywiście jest tak, to jest teraz gorący temat, tak? We wszystkich gazetach, w telewizji, wielki finał, Polka, w ogóle co robi w Niemczech, ledwo po niemiecku, ale ja się tak nie czuję.